Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Boblowski się kłania, witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale, a dzisiaj z cyklu Kuchnia dla laików zrobimy, żabciu.
Tiramisu!
Jest ze mną żabcia, witam się i przechodzimy do działania.
Cześć!
I może teraz tak szybciutko, w zasadzie tradycyjnie powiemy, co będzie nam potrzebne, żeby przygotować ten jakże prosty przepis. Żabciu?
Holenderskie biszkopty.
Dwa opakowania.
E, dwa razy ser mascarpone, kakao,
Mhm. Tak, tu mamy kakao.
pięć łyżeczek cukru, dwa jajka, kawa rozpuszczalna wystudzona.
Tak jest. Tak, na szybkości zrobimy krem, który użyjemy właśnie do tiramisu i będą to, co ląduje w miseczce, żabciu.
E, dwa razy mascarpone, dwa jajka i cukier.
Okej. Po wymieszaniu powstał nam taki pyszny krem, a my teraz wypełniamy biszkoptami naszą tortownicę.
No. E, tortownicę.
Co robimy, żabko?
E, ciasteczka namaczamy w kawie i wtedy dajemy ją na tortownicę.
I dajemy je na, tak, na spód tortownicy. Do kawy i na spód. Żabciu, co dalej robimy? W zasadzie to trzeba powtórzyć czynność, czyli
E, biszkopty wkładać do kawy i wtedy na krem.
bisz na krem, no i jeszcze raz kremem to wszystko pokryć. A my tak szybciutko może pokażemy w szybkich scenach, no jak to dalej robić, chociaż już w zasadzie powiedzieliśmy. No i nie pozostało nam nic innego, jak posypać całość kakao, czyli kakao na siteczko.
Kakao.
No i ruszamy i posypujemy. Tak to właśnie wygląda. Nie pozostało nam nic innego, jak całość włożyć do lodówki na...
Dwie godziny.
A potem pokażemy Wam.
Efekt końcowy.
I proszę bardzo, nasze tiramisu już jest wyciągnięte. Będziemy kroić pierwszy kawałek i testować. Proszę, żabko, zapraszam. No. Tak. I w tą stronę.
I przekładamy na talerzyk. Mam nadzieję, że ładnie to przejdzie. Ok. I teraz będziemy testować nasze tiramisu. Tutaj zapraszam. I co powiesz, Żabko? Jest?
Dobre.
Jest dobre?
Mhm.
Mm, faktycznie jest dobre.
Mhm.
Także jak widzicie, bardzo prosty przepis
No.
do wykorzystania. No i co? My powolutku się będziemy żegnać.
No pewnie.
To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski i dziękuję Ci za nagranie tego odcinka.
Żabka!
Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!
Hej!